Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób zaprojektować własną płytkę P C B. Do tego celu użyjemy darmowego oprogramowania o nazwie KiCad. Przejdziemy przez schemat, przypisanie footprintów, rozmieszczenie elementów i przygotowanie gotowej płytki wraz z wygenerowanymi gerberami, tak byś mógł ją wysłać później do zewnętrznej firmy, żeby ją wykonała. Jeżeli natomiast chcesz ją wykonać samemu, w następnym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób to zrobić metodą termotransferu. A tymczasem zapraszam do tego materiału, w którym krok po kroku omówię te wszystkie elementy, a w podsumowaniu opowiem o plusach i minusach tego oto oprogramowania. Zatem zapraszam. Procesu instalacji nie będę Ci pokazywał. Należy włączyć po zainstalowaniu program KiCad. I w tym momencie musimy sobie stworzyć w pierwszej kolejności nowy projekt. Możemy stworzyć całkiem pusty projekt, bądź stworzyć go z szablonu. Do dyspozycji mamy kilka szablonów, natomiast w tym tutorialu nie skorzystamy z nich. Zatem tworzymy nowy projekt. Najwygodniej sobie stworzyć nowy katalog na ten projekt. Wpiszemy sobie tutorial. Nazwa projektu to też będzie tutorial. I tworzą nam się dwa pliki, schemat i rozmieszczenie P C B. W pierwszej kolejności przechodzimy do schematu, możemy kliknąć tu dwa razy, bądź po prostu kliknąć w edytor schematów. W tym momencie ujawnia nam się okno schematowe. Mamy tutaj po prawej stronie narzędzia projektowe, po lewej stronie ustawienia wyświetlania. U góry są ważne narzędzia dotyczące całej pracy z środowiskiem. Najwygodniej zacząć przygodę swoją od zobaczenia skrótów klawiszowych, ponieważ w tym programie dużo trzeba z nich korzystać. Jest to dużo wygodniejsze i szybsze. Przechodzimy do zakładki skróty klawiszowe, można sobie zrobić screenshota i wszystko wydrukować. Należy rozpocząć od dodania kilku elementów. A co będziemy budować? Będziemy budować nowy adapter, który posłuży do ładowania ogniw jeden S i dwa S dla mojego drona. Sam projekt będzie bardzo prosty, natomiast jest też dobrym przykładem, w jaki sposób korzystać z tego, y, narzędzia. Od czego zaczynamy? Dodajemy elementy na schemat. W tym celu klikamy literkę A i zaczyna nam wczytywać całą bibliotekę symboli. Przy pierwszym razie to dosyć długo trwa, ponieważ tych symboli jest bardzo dużo. Możemy sobie tutaj przewijać te symbole paskiem. Niewskazane jest używanie, y, scrollowania na myszce, ponieważ to się czasami zacina. To kwestia środowiska. I z racji tego, że już część rzeczy wiem, co mam wpisać, to po prostu sobie wpisuję jako konektor.
zero jeden i szukam odpowiednie elementy, które mnie interesują. Klikam na schemacie i element dodany. Potrzebuję kilku, kilka takich konektorów. W jaki sposób je powielić? Najpierw klikamy Escape, żeby wyjść z menu dodawania elementów. Następnie klikamy C, kiedy mamy najechany kursor na danym symbolu. Powieliliśmy sześć razy, siódmy raz będzie dotyczył strony zasilania. Jak obrócić dany schemat? No literką R, zawsze obracamy. Obracanie jest tylko w jedną stronę, ale to niczemu nie przeszkadza. Następnie musimy dodać reprezentację dla złączek dla akumulatorów dwa S. W tym celu znowu wpisujemy con i szukamy złączki, która nas interesuje. Na tym etapie nie interesuje nas, jaki element dokładnie użyjemy, ponieważ footprinty, czyli rozkłady, rozkłady nóżek ustalamy w późniejszej części programu, w przeciwieństwie do programu eagle, ponieważ kiedy dodawaliśmy w eagle nowy element, zawsze trzeba było od razu określić, jaki to dokładnie jest element. Natomiast w tym przypadku określamy tylko schemat, sam sobie schemat, a później dopiero przypisujemy do schematu odpowiednie nóżki, odpowiednie elementy. Analogicznie robimy dla wszystkich innych elementów. Jedna ważna uwaga jest przy dodawaniu elementu, który będzie nam zwierał tak zwane e, zasilanie z odpowiednim celem akumulatora, ponieważ gdy sobie wybierzemy pinout zero dwa zero sześć, czyli tego typu, mamy do dyspozycji różne rozstawienia. I te rozstawienia są dosyć istotne później z punktu widzenia yy, footprinta. Dlatego, żeby schemat był zgodny z footprintem dla standardowych goldpinów, należy wybrać odd even. W innych przypadkach te piny mogą się nie zgadzać. Wszystkie elementy wstępnie mamy wrzucone na ekran. Należy w tej chwili ładnie poukładać schemat, żeby był czytelny. Ja to zaraz zrobię i do Was wracam. W jaki sposób można przestawić element, bądź go zacząć obracać i przestawiać? Należy znowu najechać klawiszem na element, kliknąć literkę M i wtedy można go przesuwać. Wstępnie wszystkie elementy umiejscowiłem już w odpowiednich ich miejscach. W tej chwili należy tworzyć połączenia. W jaki sposób wykonać połączenia? Możemy kliknąć w tym miejscu i wtedy uruchamia nam się tool, bądź znowu najeżdżając na odpowiedni pin, kliknąć literkę W i wtedy zaczyna nam automatycznie tworzyć połączenie. Biorę się zatem do dzieła i łączę wszystko tak, jak powinno być. Połączenia mam wstępnie skonfigurowane. W tej chwili należałoby dodać zasilanie i masę do układu. W jaki sposób to zrobić? Są dwie opcje: albo wpisujemy literkę A i wpisujemy V C C lub G N D w wyszukiwarce, lub klikamy literkę P. I w tym momencie nam tylko wyświetli symbole od zasilania. My sobie wpiszemy tu V C C Duplikujemy sobie wszędzie tam, gdzie potrzebujemy. Ponownie klikamy literkę P i dodajemy G N D. Łączymy w tej chwili nowe dodane elementy, tak żeby cały schemat zakończyć. Tak wygląda cały schemat. Nie jest to nic zaawansowanego. Jest to bardzo prosty adapter, natomiast na potrzeby szkolenia jak najbardziej się nadaje. W tym momencie co należy wykonać? Oczywiście trzeba zapisać. W ustawieniach też jest możliwość ustawienia tak, żeby się samo zapisywało automatycznie. Mamy tutaj odpowiedni cykl, w jaki sposób powinno to wykonywać. W tym momencie musimy przejść do przypisania footprintów dla danych symboli. I w tej chwili nas program informuje, że należało, należałoby ponumerować wszystkie te konektory, ponieważ w tej chwili, tak jak widać, każdy ten element nie ma swojego indywidualnego numeru, więc program chce to za nas zrobić. Pozwalamy mu to zrobić, chyba że sami podaliśmy odpowiednie numery do elementów. Naszym oczom ukazuje się funkcja przypisywania footprintów. W tej chwili nie mamy niczego przypisanego. Warto sobie przeciągnąć ten element do prawego okna, ponieważ musimy tutaj sobie uruchomić przeglądarkę footprintów. W tym celu należy kliknąć tę ikonę, pojawia się przeglądarka. Przeglądarka ta, gdy sobie zaraz wybierzemy jakiś podgląd, pokazuje typowo, jak na schemacie będzie to wyglądało. Czasami jednak warto zobaczyć, w jaki sposób rzeczywiście będzie wyglądał ten element. I do tego celu służy podgląd trzy D. Możemy sobie kliknąć w, na ikonę trzy D. Dzięki temu mamy dokładny podgląd elementu, o którym mowa jest w tym oto footprincie. W tym momencie dla złącz akumulatorów tymczasowo przypiszemy sobie goldpiny, ponieważ chcę Ci później pokazać, jak ewentualnie zmienić footprint w trakcie już projektowania płytki P C B. I czy to jest takie trudne. W trakcie przypisywania footprintów warto sobie posiłkować naszym schematem, żeby wiedzieć, który konektor, yy, gdzie jest podłączony. Konektor J dwa jest zasilający, więc on będzie inny niż pozostałe. Zacznijmy sobie w takim razie od tego innego. Wybierza-, wybieramy sobie zakładkę, e, Phoenix i wybieramy konektor. Planuję użyć tego typu konektor, natomiast w rzeczywistości nie będę go tu przylutowywał, tylko przylutuję w jego miejsce kable. Natomiast jego stopy są na tyle duże, że przeniesie duży prąd. Gdy znaleźliśmy konektor, zaznaczyliśmy sobie tutaj, e, nasz element na schemacie, klikamy dwa razy. I już jest przypisany konektor. Wracamy w tej chwili do pin headerów i kolejno przypisujemy odpowiednie piny. Dla zero trzy szukamy zero trzy, dla zero dwa szukamy zero dwa i tak dalej, i tak dalej. Tak jak wcześniej wspomniałem o problemie z pinem podwójnym, to zaraz pokażę Ci, dlaczego było takie ważne wybranie odpowiedniego schematu, ponieważ tak jak widać, na footprincie też są numery i te numery mogą się różnić, różniłyby się, gdybyśmy podłączyli do schematu inną reprezentację tych pinów. Gdy ustawiliśmy wszystkie rzeczy, Klikamy zastosuj, zapisz schemat i kontynuuj i możemy powyłączać te okienka. Gdy mamy już przypisane footprinty, musimy w tej chwili wygenerować coś takiego jak lista sieci. Jest to niezbędne, żeby przejść do kolejnej fazy, czyli projektowania już samej płytki P C B. Generujemy listę sieci, przez co tworzy nam się nowy plik. Zapisujemy go. W tej chwili za każdym razem, gdy będziemy chcieli zupdate'ować sobie tutaj ten schemat, tak żeby był dostępny także od strony płytki P C B, musimy za każdym razem wygenerować listę sieci. Nie działa to automatycznie, jak na przykład w programie eagle, tylko trzeba to robić ręcznie. Klikamy uruchom P C B New, czyli tworzenie obwodów drukowanych. W tej chwili ten obwód jest pusty i co należy zrobić? Należy z-, wczytać listę sieci, którą przed chwilą właśnie dodaliśmy. Przy dodawaniu bądź update'owaniu listy sieci warto sobie zaznaczyć opcję, żeby uaktualniał footprinty, ponieważ jeżeli zmienimy w ustawieniach w projekcie footprinty, a nie zaznaczymy tej opcji, opcji, to nigdy nam tego nie zrobi. Klikamy uaktualnij P C B i zamknij. W tej chwili, jak widać, pod kursorem mamy dostępne wszystkie, e, footprinty. W miejscu, które nas najbardziej interesuje, klikamy i zostały one umieszczone. Klikamy w dowolnym miejscu na ekranie, żeby odznaczyć wszystkie elementy. Spójrzmy teraz na cały jeszcze interfejs. Ponownie warto wejść do ustawień i wydrukować sobie wszystkie skróty klawiszowe, ponieważ jest ich tu dużo. Po lewej stronie mamy tutaj opcję wyświetlania elementów i wyświetlania dodatkowych pasków, typu pasku na przykład do tworzenia, e, układów mikrofalowych. To wyłączamy, bo nam nie będzie potrzebne. Po prawej stronie mamy nasze toole i warstw oraz zakładkę z informacjami na temat elementów. Strzałka informuje nas, na której warstwie pracujemy. U góry mamy tutaj informacje na temat ścieżek i tego typu rzeczy. I ustawień siatki. W tej chwili jest ustawiona na dokładność jednego milimetra siatka. Włączymy sobie tą siatkę i ja w tej chwili poukładam sobie wszystkie elementy. W jaki sposób to robić? Podobnie jak w schemacie najeżdżam kursorem na element, klikam M i mogę go przesuwać. Trzeba uważać, na co się najeżdża, ponieważ jeżeli najedziemy na nazwę, na przykład J dwa, to też ją możemy przestawić. Biorę się do wstępnego ułożenia elementów i zaraz do Was wracam. Gdy program nie wie, co należy zaznaczyć, co należy przesunąć, pyta się, czy to ma być wartość, czy ma być to footprint cały. I klikamy element, który nas akurat interesuje w danym momencie. Gdy układamy elementy i nie jesteśmy pewni odległości, a nie chce nam się liczyć kratek, warto użyć sobie z narzędzia pomiaru odległości. Klikamy jedno miejsce, drugie i w tym momencie mamy dokładnie wyświetlone informacje na temat odległości. I tutaj poinformowało mnie, że odległość wynosi prawie dziewięć i pół milimetra.
Żeby podświetlić sobie sieć, warto sobie kliknąć na pinout, który nas interesuje i dzięki temu wiemy dokładnie, gdzie jest dany element w danej sieci. Elementy mam ułożone. W tej chwili możemy zabrać się za łączenie całego schematu. Klikamy opcję trasuję ścieżki i trasujemy je wszystkie po kolei. Ścieżki muszą być przeprowadzane pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Nie można zaginać ścieżek pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To ograniczenie wynika z, z właściwości płytek P C B. Z racji tego, że w tej chwili przeprowadzamy sygnały tylko i wyłącznie zasilania, więc nie musimy się tak przejmować ich kierunkiem i sposobem, w jaki to robimy, ponieważ tymi liniami będzie tylko przeprowadzane zasilanie do akumulatorów. W przypadku, jeżeli byśmy mieli wykonywać układy pod sterowanie jakimiś elementami bądź pomiary, to wtedy ułożenie syg-, sygnałów tych linii musi być zdecydowanie inne. Wtedy należy po prostu zachowywać pewne zasady przy projektowaniu płytek. Połączyliśmy wszystkie ścieżki. W jaki sposób w tej chwili wygląda projekt? Możemy go podejrzeć w przeglądarce trzy D. W jaki sposób to zrobić? Wybieramy widok, przeglądarka trzy D. W ten sposób na razie wygląda projekt i tak wyglądają ścieżki. Tak jak widać już na samym projekcie też, te ścieżki są bardzo chude. Musimy je zaraz pogrubić. Ponadto, żeby mieć stuprocentową pewność, że ścieżka będzie w ten sposób wyglądała i doda-, żeby dodać pole masy, musimy zdefiniować jej krawędzie. W jaki sposób zdefiniować krawędź? Wybieramy sobie warstwę Edge Cut. Następnie wybieramy narzędzie linii i rysujemy. Jeżeli stwierdzamy, że należy przesunąć, możemy zawsze kliknąć literkę M. Linię też można skrócić, jeżeli coś się przesunęło. Klikamy literką D i mamy tutaj na końcu taki kwadracik. Skracamy go i jest gotowe. W tym momencie dodamy sobie tak zwane pole masy, żeby połączyć wszystkie masy. Zazwyczaj w układach sami nie łączymy mas, pozwalamy na pole masy, chyba że przeznaczenie płytki jest inne i wymagania dla płytki, bo to zależy też od wymagań, co płytka ma wykonywać. W jaki sposób wykonywać sobie takie pole masy? Wybieramy ponownie warstwę, która nas interesuje. To jest nasza warstwa bottom. Też w tej chwili malowaliśmy na warstwie bottom. Klikamy sobie w opcję dodaj sfery. Klikamy w pierwszym rogu naszej krawędzi płytki i pyta nas, o jaką strefę nam chodzi. Klikamy sobie G N D. Tutaj mamy ustawienia prześwitu i szerokości minimalnej. Z racji tego, że płytka będzie wykonywana metodą termotransferu, muszę trochę zwiększyć szerokość minimalną i zwiększam ją na zero przecinek cztery milimetra. I klikamy OK. I w tym momencie zaczyna nam rysować strefę masy.
Gdy klikliśmy w ostatni róg dalej, nie ma końca tego, dlatego w, trzymając kursor na p-, y, ostatnim rogu klikamy prawym i zamknij obrys strefy. I w tym momencie wykonało nam strefę dla całej płytki. Przejdźmy zatem do poprawienia tej grubości tych ścieżek wszystkich. W jaki sposób to zrobić? Klikamy na ścieżki, edytuj zdefiniowane rozmiary. Musimy przejść do klasy sieci. W tym programie jest możliwość dodawania kilku klas sieci, więc dodamy sobie taką klasę jak zasilanie. Dla zasilania głównego, który wejdzie na te piny, podamy sobie grubość ścieżki na poziomie półtorej milimetra. Natomiast ścieżki dla tych oto pinów ustawimy na jeden milimetr, tak żeby łatwo było później wykonać taką płytkę w domu. Oczywiście można przygotować projekt tak, żeby w przyszłości można było go wysłać do, y, firmy, która specjalizuje się w tym. O tym będzie w dalszej części tego filmu. Gdy wybraliśmy już wartości ścieżek i wszystkie parametry, które nas tu interesują, w tym miejscu możemy zmienić klasę sieci. I dla V C C przygotowaliśmy klasę zasilanie i wybieramy ją i klikamy OK. I w tym momencie nic się nie stało. Schemat się nie zaktualizował niestety. W tym przypadku należy kliknąć edycję, edycja właściwości ścieżek i przelotek. Nie wiem czemu, ale z automatu nie chcę tego wykonać. I w tym miejscu wybieramy sobie ustaw do wartości klas połączeń. Wskazane jest ustawi-, ustawianie wszystkiego według klas, wtedy łatwiej wszystkim zarządzać. I dla, dajemy OK. Grubości ścieżek zostały poprawione, natomiast znowu nasze pole masy zalało wszystko. S-, są w tej chwili zwarcia. Klikamy na klawiaturze literkę B i od razu projekt został zaktualizowany. Przejdźmy do naszego podglądu trzy D. Tak prezentuje się w tej chwili podgląd trzy D. Wspomniałem wcześniej na temat tego, że wymienimy sobie w tej chwili na już gotowym schemacie te footprinty. W jaki sposób to wykonać? Wracamy do schematu, otwieramy bibliotekę z footprintami i zmieniamy wszystkie te, które nas interesują. Złącze dla akumulatorów dwa S balansujące jest to złącze firmy J S T numer trzysta dwadzieścia sześć. Zaznaczamy konektor, który chcemy wymienić i wymieniamy przez podwójne kliknięcie. Gdy sobie przesuniemy zakładkę, zobaczymy, że zostało to przesunięte. Czy możemy w tym miejscu też skopiować? Możemy dać kontrol C i w wszystkich tych miejscach wkleić po prostu tą nową wartość. Dla ogniw jeden S musimy znaleźć złącze typu P H. Dla złącza P H P H dwa jest to po prostu konektor o numerze sto trzynaście. Klikamy dwa razy i wy-, podmieniamy wszystkie pozostałe konektory. Zapisz, zastosuj schemat, dajemy OK. Następnie tworzymy ponownie listę sieci, tak jak wcześniej. Przechodzimy do naszej płytki, ładujemy ponownie naszą sieć, uaktualniamy footprinty i zamykamy. Tak jak w tej chwili widać, część footprintów niestety nie pasuje nam do schematu. W jaki sposób to zrobić? No musimy po prostu każdy z tych footprintów w tej chwili umiejscowić, ponieważ to są nowe footprinty, ich domyślna pozycja wygląda w ten sposób, więc musimy sobie je obrócić. Klikamy literkę M i R, obracamy. W jaki sposób sprawić, żeby ta ścieżka pasowała w tej chwili do tego footprinta? Najeżdżamy na ścieżkę i klikamy literkę G. Jeżeli potrzebujemy, potrzebujemy dokładne dopasowanie, klikamy literkę A. I analogicznie wszystkie pozostałe pady wykonujemy tak samo. Gdy użyliśmy wszystkie elementy, znowu klikamy literkę B i w tym momencie nasze pole masy zostało ponownie zaktualizowane i możemy przejść do podglądu trzy D. W ten sposób prezentuje się nasza płytka. Możemy oczywiście nierówne piny delikatnie przesunąć prawo-lewo, tak żeby było wszystko równe. Górna warstwa nie będzie wytrawiana, bo to będzie płytka jednostronna. Od dołu możemy ewentualnie umieścić tekst, ale to jest na tyle proste, że nie muszę Ci tego pokazywać. Gdy mamy gotową już płytkę, w tej chwili należy się zastanowić, czy chcemy ją wytrawiać sami, czy odesłać do wykonania w profesjonalnej firmie. Jeżeli chcemy sami wykonać, klikamy wydrukuj płytkę, wybieramy warstwy, które nas interesują, dajemy drukuj i tyle. W przypadku stworzenia Gerbera określamy sobie folder wyjściowy, ustawiamy zgodnie z tymi tutaj wszystkimi ustawieniami i klikamy rysuj. W ten sposób przygotował Gerbery. Jeszcze oprócz tego musimy przygotować pliki wierceń. Ustawiamy zgodnie z tymi ustawieniami. Ważne, żeby połączyć otwory P T H i N P T H, żeby były w jednym pliku. I generujemy wiercenia. I zamykamy to. W jaki sposób przejrzeć, czy nasze pliki są poprawnie wygenerowane? KiCad ma oczywiście wbudowaną opcję, jak przeglądarkę plików Gerber. Oczywiście zanim wyślemy do danego producenta płytki, warto sprawdzić na jego przeglądarce, czy wszystko poprawnie generuje. Natomiast teoretycznie nie powinno być żadnych kłopotów, ponieważ ten program jest dosyć nowym programem i trzyma wszystkie standardy. Musimy sobie najpierw otworzyć plik wierceń i musimy otworzyć pozostałe pliki Gerber. Zaznaczamy je wszystkie oprócz joba, ponieważ to jest wewnętrzny plik od programu KiCad i dajemy OK. I w ten sposób zostanie wykonana nasza płytka. Zielonym kolorem zostały oznaczone nasze przewierty. Niebieskim wszystkie ścieżki plus opisowe elementy. Po prawej stronie możemy odznaczyć warstwy, które nas nie interesują na schemacie. Płytka została zaprojektowana, zatem przejdźmy do podsumowania. Podsumujmy dzisiejszą pracę i porozmawiajmy sobie na temat zalet i wad tego oprogramowania. Rozpocznijmy od zalet. Jest to, jakby nie patrzeć, kombajn. Posiada wszystko, co jest niezbędne przy tworzeniu kompleksowych płytek P C B.
Zaczynamy od schematu. Później, dzięki budowie programu, możemy przejść do przypisywania odpowiednich footprintów. W przypadku konkurencji, na przykład Eagle'a, nie jest to możliwe i musimy już w trakcie tworzenia schematu pamiętać o wybraniu odpowiedniego elementu. Tu w tym przypadku wybieramy go później, a jeżeli uznamy, że chcemy zmienić ten element, czyli nóżki tego elementu, nie stanowi to żadnego kłopotu. Ponadto program posiada także rozbudowane narzędzia przy układaniu płytek, które bardzo łatwo się obsługuje. Istotnym też plusem tego oprogramowania jest wbudowany generator plików gerber i wierceń oraz przeglądarka do tych plików. To przyda nam się wtedy, kiedy będziemy chcieli wysłać naszą płytkę do zewnętrznej firmy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mi osobiście nauka tego oprogramowania zajęła zaledwie dwie godziny. Tak, tylko dwie godziny, więc uważam, że to oprogramowanie jest łatwe. W obsłudze oczywiście. W porównaniu na przykład do Eagle'a, który jest dużo bardziej skomplikowany w obsłudze, to tutaj widać, że deweloperzy postarali się zrobić wszystko to, żeby ułatwić użytkownikowi pracę. A jakie są wady? Pierwszą wadą są te skróty klawiszowe, o których trzeba pamiętać. Niestety bez ich użycia praca z tym programem jest bardzo trudna. Niestety nie wszystko uda się nam bardzo szybko wyklikać i tak dalej i trzeba korzystać z tych skrótów klawiszowych. Po drugie, okienka. Niektóre okienka mają problemy z wyświetlaniem. Na przykład okienko dodawania elementów, kiedy scrollujemy, nagle wyczernia. To są drobne błędy, ale potrafią denerwować przy dużych projektach. Kolejnym problemem jest przypisywanie footprintów, ponieważ te trzy okienka, które ustawialiśmy, można byłoby zawrzeć w jednym okienku, w którym byłyby wyświetlone nazwy footprintów, aktualne przypisania, przeglądarka layoutu pinu oraz podgląd trzy D. Będąc przy podglądzie trzy D, trzeba powiedzieć, że ten podgląd to jest chyba największa zaleta tego oprogramowania i to w darmowym oprogramowaniu, ponieważ nawet kiedy byśmy chcieli sobie wyobrazić, w jaki sposób wygląda płytka, to jednak łatwiej zawsze dostrzec błędy, kiedy mamy pełną jej wizualizację. Zatem jeżeli spodobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, byś niczego nie przegapił. W następnym materiale pokażę Ci, w jaki sposób w domowych warunkach ja wytrawiam tego typu płytki. A tymczasem dziękuję za uwagę i pozdrawiam.